Jedź sobie w sierpniowe popołudnie wrocławskim tramwajem. Nie masz biletu, bo skończył ci się miesięczny, a to tylko cztery przystanki, także jebać. Masz sobie na to wyjebane, spokojnie siedzisz na wyjebce ze słuchawkami w uszach i grasz w jakąś gierkę na komórce. Po przejechaniu jednego oczywiście wpierdalają się kanary. Z jednej strony jakieś stare babsko z niestwierdzonym wodogłowiem, a z drugiej spasły melepeta z pierdolonym aryjskim wąsikiem jak żywo przypominający Hitlera. Serio, kurwa, jedyne co odróżniało go od poczciwego Adolfa to cieplejsze stosunki z narodem żydowskim i większy bewzon. Szybko liczysz, że zostają trzy przystanki do twojej stacji, więc postanawiasz grać na zwłokę. Siedzisz bliżej starego babsztyla, więc to on podchodzi pierwszy. Jak gdyby nigdy nic udajesz, że jej nie widzisz i z wielkim zaangażowaniem bawisz się komórką. Dzień dobry, bilecik do kontroli. Oczywiście ją słyszysz, ale jako że masz słuchawki na uszach, to udajesz, że nie. I dalej z zapałem grasz sobie w gierkę. Proszę pana, bileciki do kontroli. Nic sobie z tego nie robisz i dalej popierdalasz samochodzikiem przez pustynię. Przepraszam, bileciki do kontroli. Mmm, jaki trudny level. Tak bardzo skupiony na tym, żeby wykręcić jak najlepszy wynik. Czy coś takiego miała chore gardło, albo jest po prostu stara, albo niedojebana, nie wiem. Przepraszam, bileciki do kontroli. Ty jebana wywłoko, wyjebałem się przez ciebie o górę. Ściągasz słuchawki i rzucasz na nią szybkie spojrzenie, po czym odwracasz łeb, nakładasz słuchawki i z powrotem zaczynasz nakurwiać. W międzyczasie tramwaj zatrzymał się na kolejnej stacji. Przepraszam bardzo, ale bileciki do kontroli. Znowu ściągasz słuchawki, odwracasz łeb w jej stronę i patrzysz na nią przez kilka sekund tępym wzrokiem, po czym w końcu wypalasz. Słucham? Dzień dobry, bileciki do kontroli. Niczym nie zrażony, spokojnie najpierw sobie, sobie chowasz słuchawki do jednej kieszeni, poprawiasz ją, telefon do drugiej kieszeni, poprawiasz ją, po czym powoli przeszukujesz każdą kieszeń i powoli w końcu odpowiadasz. <laughs> Pani poczeka, może gdzieś mi się zawieruszył w portfelu. Hitler junior skończył już sprawdzać wszystkich pasażerów i łypiąc groźnie spod łba przyglądał się całej sytuacji. Nic sobie z tego nie robiąc, na spokojnie, bardzo powoli, wyciągasz portfel, przeszukujesz jedną przegródkę, drugą, trzecią, aż w końcu oczywiście niczego nie znajdujesz. Jeszcze raz przed odezwaniem się chowasz portfel do kieszeni i ją poprawiasz. Rozkładasz re- ręce w geście rezygnacji i spokojnym tonem mówisz: nie mam. W tym czasie aryjski wąs miał już chyba dość tej sytuacji, ale jeszcze z pełnym opanowaniem i spokojem podszedł do mnie i babsztyla i powiedział: dobra Anka, ja się tym zajmę. Poproszę pański dowód osobisty. W międzyczasie tramwaj zatrzymał się już na drugim przystanku. A of course nie panikujesz, tylko bardzo spokojnie, bez pośpiechu, wyciągasz portfel, wyjmujesz dowód, no i chowasz portfel. Podtykasz mu swój dowód przed nos, trzymając go w ręce. Kanar oczywiście wyciąga rękę po dokument, ale ty z przekonaniem w głosie wypalasz: gdzie? Z uśmiechem na mordzie mówisz: nie masz prawa wziąć moje, ode mnie mojego dowodu. Widać, że Hitler już podkurwiony, traci panowanie i drze ryja.
No to teraz mnie wkurwiłeś. Myślisz, że mnie naprawdę zależy, żeby wypisać ci ten pierdolony mandat? Przychodzę wkurwiony do pracy, dymam od samego rana po całym Wrocławiu, wkurwiają mnie ludzie, wkurwia mnie upał, wkurwiasz mnie ty. Miałem ci darować ten mandat, ale teraz ci go kurwa wypiszę. Odwróć pan na chwilę ten dowód. Dobrze, teraz z powrotem. Trzymasz mu swój dowód przed ryjem, po czym wąsik zaczyna spisywać dane. Niedoczekanie, spasła spierdolino. Dostajesz nagłego ataku Parkinsona i zaczynasz trząść dowodem jak pokurwiony. Przepraszam, czy mógłby pan nie machać tak tym dowodem? <laughs> Tramwaj się trzęsie, to nie moja wina. Na chwilę się uspokajasz, kanar kontynuuje spisywanie, po czym znowu zaczynasz trząść łapami. Czy mógłby pan wreszcie przestać trząść tym dowodem? Nie kurwa, nie mogę, nie widzisz pan, że tramwaj trzęsie? Tramwaj właśnie stanął. Di, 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 dealerka mnie złapała. Widzisz po mordzie Hitlera juniora, że najchętniej by ci teraz wypierdolił. Umys- uzmysławiasz sobie, że tramwaj właśnie stoi na twoim przystanku. <laughs> Przepraszam bardzo, ale to mój przystanek, już muszę lecieć. Aryjski wąs łapie cię za rękę i drze mordę. Nigdzie nie pójdziesz, zaraz dzwonię po policję! Ale że jest spasły to chuja może, więc szybko się wyrywasz i uciekając rzucasz na odchodne. Dobrze, ryju mordo, powodzonka! Miłej pracy życzę! Niczego nie żałujesz.